Witajcie, w tym odcinku chciałem pokazać, jak zrobić wyciskarkę precyzyjną do gęstych mas. Zaszła taka potrzeba, aby kleić klejem dokładnie takim, on się nazywa mamut. Oryginalna końcówka jest taka szeroka, na około centymetr i jest problem, jeżeli chcemy na przykład taką milimetrową ścieżkę albo dwumilimetrową kleju nałożyć, to nam to nie wychodzi. Ktoś powie, no przecież możemy od silikonu nakręcić inną końcówkę tutaj na ten gwint w tubce. No niestety tak to nie działa, ponieważ klej jest tak gęsty, że jeżeli byśmy tą końcówkę zmniejszyli, to tu nam rozerwie ten plastik na końcu tubki. Ja już taką przeróbkę dokonałem. Tutaj mamy zwykłą wyciskarkę, która służy do napełnienia strzykawki tym klejem. Tutaj to mam pokazane. Wyciskarka składa się z takich elementów jak mosiężny tłoczek. Plastikowy tłoczek został zamieniony na mosiężny. Teraz nie mogę tego wyjąć, bo już jest klej, ale na tym mosiężnym tłoczku jest podobnie jak na tym plastiku, jest wytoczony taki grzybek. Grzybek, który pozwala zamontować taką gumkę. To jest bardzo porządna gumka, widzimy, podwójnie nam tutaj uszczelnia. Ma dwa takie jakby paski uszczelniające. Strzykawka i ta gumka to jest typu Luer Lock. Taki typ strzykawek. To są strzykawki trzyczęściowe. Co tu warto powiedzieć? No tak to jest, żeby ten tłoczek mosiężny nam popychał ten klej. Jest to tak dotoczone, żeby wszystko pasowało szczelnie. Co jeszcze? Następnie po przeciwnej stronie, tu gdzie mamy początek wyciskarki, mamy krążek. W tym krążku, on jest wykonany z aluminium, jest otwór dziesięć milimetrów, który pozwala włożyć inną strzykawkę. Już to pokazuję.
Tutaj mam dwumilimetrową strzykawkę zwykłą, już nie typu Luer Lock. Jeżeli mamy, tak jak mówiłem, gęsty klej, możemy zastosować tutaj taką tulejkę z metalu, która nam też ograniczy właśnie rozpieranie tego plastiku. Ja właśnie to nakładam. Tutaj przez ten otwór daję taką strzykawkę. Taki element kosztuje dwadzieścia groszy, taka strzykawka, więc miało to być początkowo z metalu, ale metal, problem był z czyszczeniem. A tak to wyrzucamy ten plastikowy element i możemy za dwadzieścia groszy kolejne, kolejny wkład włożyć. Ja tutaj chwilę, moment, to muszę dopasować. Tak to jest zrobione sprytnie, że ten Luer Lock idealnie pasuje, o, że to się uszczelnia, dwudziestomililitrowa strzykawka idealnie pasuje do dwumililitrowej. I teraz możemy kilka razy nacisnąć. Tak jak mówię, ten klej jest bardzo gęsty, ale dzięki takiemu rozwiązaniu, o, możemy nakładać, tutaj widzimy, możemy nakładać dwumilimetrowy pasek. Jeszcze raz pojadę kawałek. Wszystko zależy od umiejętności też, jak będziemy to robić z wyczuciem, to będzie pasek idealnie prosty, nie tak jak ja to do kamery teraz robię. To możemy oczywiście zatkać. Za chwilę Wam powiem, jak to zatkać, ale póki mam myśl, co tu jeszcze jest ważnego. Ważne jest to, że ta strzykawka, co tutaj jest w tej metalowej tulejce, nie może być większa pojemność niż nie może być większa pojemność niż dwadzieścia mililitrów, ponieważ <clears throat> nie będzie nam chciał ten klej przechodzić. Ta wyciskarka tak jakby siłą nie wyrobi. Po prostu musi być mała powierzchnia tego tłoka. Ona jest sześć razy mniejsza, sześć siedem razy mniejsza mniej więcej jak powierzchnia tego tłoka. Dlatego to idzie przez taką małą szczelinkę. Przez takie małe zwężenie. Co tu jeszcze ważnego jest? O, ważny jest tutaj ten element. On musi być... Czasami tu jest taka blaszka. Taka blaszka mniej więcej tak ta po prawej, a nawet cieńsza, i wyciskarka nie może być z taką blaszką, ponieważ ona się szybko wyciera i wyciskarka przestaje działać. Musi być taki odlew metalowy.
Tak jak tutaj mówię, musi być strzykawka dwa mililitry. Na początku próbowałem z igłą, żeby to przez igłę jeden przecinek sześć milimetra przechodziło. No niestety ba- bardzo z wielkimi oporami to przechodziło, nie mogło to tak być. Może igła dwa milimetry, dwa przecinek jeden jest taka w aptece do kupienia. Może by ten problem rozwiązała, ale też nie jestem pewien. Także widzicie, tutaj jest tłoczek, tulejka, ogranicznik, no i takie mamy wysunięcie z tej strzykawki, taki dozownik. Jeszcze powiem Wam, jak zatyczkę zrobić. Ok, na chwilę musiałem wstrzymać nagrywanie, żeby to przygotować. Zatyczkę robię tak, że biorę dowolną igłę, taką podstrzykawkę, wyciągam ten metalowy element. Tutaj górę, gdzie mamy tą dziurkę, zatapiam le- lekko zapalniczką i już mamy taki element. O, mamy zatyczkę. Mamy super zatyczkę oryginalną, dopasowaną do, do tej wyciskarki. Tylko tak jak mówię, tutaj musimy zatopić lekko zapalniczką, żeby się ten plastik zamknął. I w ten sposób możemy długo ten klej przechowywać i wszystko nam tutaj elegancko działa. Nie jesteśmy w stanie, tak jak mówię, bez tej wyciskarki tak ładnie nakładać delikatnie tego kleju. Wszystko by nam się mazało i dlatego to powstało i myślę, że wielu osobom się może taki pomysł przydać, jeśli chodzi o klejenie różnych elementów. Można wyświetlacz przy telefonie przykleić, jak się telefony, komputery naprawia. Do głośników można różne rzeczy, membrany, można y, kawałki metalu, jakieś tuleje, jakieś inne elementy wklejać takim właśnie y, drobnym paskiem, który nam się po prostu nadmiar nie wyciśnie. I to by było na tyle w tym odcinku. Wszystkie pytania możecie napisać w komentarzu. I dziękuję za obejrzenie. Zostawcie łapkę w górę. Cześć.